Pielęgnacja do pięćdziesięciu złotych, czy to jest możliwe? No przekonajmy się. Tonik z Bielendy z kwasem hialuronowym o takim zapachu malinowym kupionym, kupionym w sklepie Bielendy za, uwaga, sześć złotych. Serum peptydowe z Bielendy kupione na promocji w Rossmannie za siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Krem wyczajony również w Rossmannie i za pierwszym razem jak go kupiłam, zapłaciłam chyba siedem złotych. Za drugim wyczaiłam już na Allegro za dwanaście. Jest to Soraya krem probiotyczny i jak jego położysz na twarz, to masz takie poczucie, jakby ona, ta buzia była taka jak z jedwabiu. Uwielbiam, naprawdę bardzo tani krem i fajne uczucie. A na koniec S P F, uwaga, do bikini z Bielendy, chociaż jest napisane również, że jest do ciała. Ma w sobie również kwas hialuronowy, kupiony również w sklepie Bielendy, w tym takim przy hurtowni, gdzie często są jakieś końcówki serii, za pięć złotych. I to jest jedyny S P F, który kła-, kła-, nakładam i nie szczypią mnie oczy, yy, nie czuję takiego gorzkiego smaku na ustach i nie roluje mi się makijaż.
A, zapomniałam dodać, że jeszcze pod oczy używam takiego kremu ze Sorai. On jest różany pod oczy i też go bardzo lubię. Też kupiony w sklepie Bielendy chyba za trzy złote. No na pewno maksymalnie pięć.
I to są produkty, których nigdy nie widziałam, żeby były w jakiś sposób reklamowane i wrzucane na TikToku. U mnie się bardzo dobrze sprawdziły i chcę tylko powiedzieć jedno. Żeby zacząć pielęgnację, to przede wszystkim trzeba sobie wyrobić nawyk. A żeby sobie wyrobić nawyk, nie ma co od razu szaleć i kupować produktów po prostu z tej najwyższej półki, bo również bardzo dobrze te tańsze dadzą sobie radę, jeśli po prostu wprowadzisz sobie systematyczność, oczyszczanie, gdzieś te różne etapy i zobaczysz, jak w szybkim tempie poprawi ci się Twoja cera. Może od razu mi polecicie, bo mam problem, to już jest drugi miesiąc, że tutaj przy, tu mam pieprzyk, robi mi się cały czas takie zaognienie i robią mi się jakieś takie krosty. E, I strasznie mi to długo się babrze i to już jest jakby krosta pękła chyba z półtora tygodnia temu, a cały czas mam tutaj takie zaczerwienienie, więc jak macie jakąś fajną, dobrą polecajkę, to przyjmę. I daj znać, jakie kosmetyki, które totalnie nie są w trendach, używasz w swojej codziennej pielęgnacji i uważasz, że super się sprawdzają. Za jeszcze małą kwotę.